Dzień dobry, pokażę wam teraz trik, jak podbić piłkę piętą. No i koniec triku, tutaj będzie. No i teraz żonglerki. Zobaczmy. Kilka żonglerek. Jeszcze są żonglerki. No i teraz widzimy podbita piłka wysoko i podanie do pomocnika. No i teraz zobaczmy, jak podbiję piętą i okrążę piłkę. No i to już końcówka triku. No i teraz będzie ostatni trik dookoła świata, a później taniec z piłką, czyli tak zwane kiwki. Zobaczmy, to już koniec dookoła świata. No i taniec z piłką rozpocznie się teraz. Zobacz. Teraz tu dribbling 360 stopni, no i oczywiście udany. A teraz podanie od nogi do nogi, no i szybkie przejście przeciwnika. Tutaj to idziemy tylko tak obok niego. To nie było jakieś trudne bardzo. No i widzimy teraz piłka obok zawodnika, a my biegniemy z drugiej strony. No i teraz też takie zwyczajne, to obok niego taka zmiana. I zobaczmy, strzał na bramkę. Jak zaskoczyć łatwo bramkarza, przeciwnego bramkarza. Strzał numer 1, zobaczmy. Bramkarz już stoi przygotowany, strzał, no i bramka! Zobaczmy teraz. No i także bramka to był już strzał w dolny róg bramki. Bramkarz był tutaj bez szans. No i tutaj widzimy, bramkarz obronił. No i dziękuję za wszystko. Polecam się na przyszłość.